Magdalena Pudzianowska do pilnej weryfikacji. A także Grzegorz Czerwiński i Bartłomiej Kościeński. Zapraszamy do weryfikacji Marta Suś, Adrian Zachara i Marcin Zaremba.
Poważnie? Aha.
I to jest już o złoto, to możemy ucieknąć.
Dobrze, dobrze! Jedziesz z tym!
Piotr, jak to się włącza?
Ło. Masz?
Jak to się włącza? A, tu jest ono.
Rafał Kulas i Kamil Loziński 3.
Dobrze, Maciej, dobrze! Fajnie!
Dyskwalifikacja za brak weryfikacji.
Pięknie, Maciej!
Jedziesz na! Jedziesz Maciej, lepszy jesteś!
Mata numer dwa, Michał Hrabaniuk i Maria Popiołek.
Lepszy jesteś Maciej!
Mata numer dwa, minuta nastawienie się.
Co mu jest? Co jest z tą ręką tej?
Maciej, lepszy jesteś, lepszy dużo. Kurde. No, to nie Tak dobrze.
Nie ma, nie ma.
Ma- Mata numer dwa, Maria Popiołek. Dyskwalifikacja za niestawienie się na macie.
Na podium zapraszamy Sebastian Bachura,
Dobrze jest! Jedziesz, jedziesz! Tak, dobrze!
Dupa w dół, dupa w dół! Maciej, dupa w dół, żeby cię nie słypnął. Dupa w dół, kontrola! Dobrze!
Pięknie!
Dwie minuty 40 sekund.
Prowadzisz!
Prowadzisz.
Prowadzisz dużo już teraz.
Kontroluj łapę wybierz dobrze.
Pięknie!
Presja.
Po odbiór nagród zapraszamy również Mariusz Kozbel,
Kontrola Maciej, kontrola, spokój, spokój, 2.30. 2.25 wygrywasz. Kontrola, dupa nisko, cały ciężar na gościa i to co kaban uczy.
Pięknie! Dobrze!
i Leszek Kowalczyk. Zapraszamy po odbiór nagród, dyplomów i statuetek.
Maciej, dwie minuty, dwie minuty Maciej. Nie, Maciej, nie za wysoko, spokojnie, spokojnie, dobrze.
Mata numer dwa, Patryk Nowak i Henryk Peda. Patryk Nowak i Henryk Peda na matę numer dwa Przygotowują się Zuzanna Jagodzińska i Marta Hnatowska.
Dobrze, Maciej.
Przepraszam, mata numer jeden. Na matę numer dwa zapraszamy Tomasza Królewskiego i Huberta Irackiego.
Spokojnie.
Następnie przygotowuje się Marcin Kobiałko i Arkadiusz Nowak.
Dobrze, Maciej, męcz gościa, męcz go tam.
Masz go! Półtorej minuty!
Do walki na macie numer 4 przygotowują się Krzysztof
Spokojnie, dobrze.
Dobrze!
Figura i Szymon Mach, a następnie Jiri Bendik i Przemysław Michalski. Do walki na macie numer 5 przygotowują się Jacek Krzyżyk i Damian Cimiński, Bartłomiej Kościelski.
Minuta dwadzieścia, minuta dwadzieścia.
Ostatnie minuty na weryfikację.
Dobrze, Maciej.
Pięknie!
Gość już nie ma tlenu, dotrwaj.
Na matę numer 6 zapraszam Dawid Lipnicki i Radosław Płotnesi.
Minuta, Maciej, minuta. Żebyś szyi nie zgubił, uważaj.
Magdalena Bocianowska, ostatnia minuta weryfikacji.
Macie 55 sekund, spokojnie. 50 sekund macie. Masz wygrane. Spokojnie, dobrze, spokojnie, spokojnie. Dobrze.
Grzegorz Czerwicki, dyskwalifikacja za brak weryfikacji.
Męcz mu te łapy, męcz mu.
Pięknie!
Męcz mu te łapy, dobrze. Spokojnie.
Dobrze! Tak!
Pilnuj prawej nogi!
20 sekund!
20 sekund! Maciej, 20 sekund twoja walka. Dobrze, wybieraj powoli.
Tak, wyciągaj to!
Re, łapa Adamsa, łapa Adamsa jak robisz to.
5 sekund! 5 sekund!
Zajebiście, 5 sekund. Trzymaj, trzymaj.
Zapraszam na podium Sebastian Badura, Adrian Rychły, Piotr
Pięknie! Mamy to!
Minut 74.
Jest!
Na matę numer dwa zapraszam
Maciej, masz złoto! Złoto!
Mata numer dwa Marcin
Pięknie!
No i zajebiście, no.
Pięknie!
Wujek Kaban to dla ciebie!
Zapraszam Krzysztof Figura i Szymon
I Na czym...
Siłek Kuboty!
Powiedz lepiej, na czym wagę robiłeś?
Piwko cały tydzień!